Choroba dekompresyjna, kesonowa, przyczyny, objawy, leczenie. Choroba dekompresyjna, kesonowa, przyczyny, objawy, leczenie. Choroba dekompresyjna, inaczej choroba kesonowa, Morbus Caisson, D C S Decompression sickness, to zespół objawów pojawiających się u osób naraonych na gwałtowne zmiany ciśnień w otoczeniu. Jakie są objawy choroby kesonowej? Jakie są skutki choroby dekompresyjnej? Jak mokreska na jej uniknąć? Choroba dekompresyjna, choroba kesonowa, Morbus Caisson, D C S Decompression sickness, pojawia się w wyniku gwałtownego spadku ciśnienia zewnętrznego, działającego na organizm C Z człowieka, do którego dochodzi na przykład przy szybkim wynurzaniu się P B nurka. Skutki tego zjawiska mogły być dramatyczne i prowadzi nawet do śmierci. Choć kreska pierwsze opisy objawów tej choroby pochodzą z dziewiętnastego wieku i dotyczyły pracowników budowlanych zatrudnionych przy budowie mostów. Przykłady choroby kesonowej mokreska M znalazł równie kreska współczenie, Z W baszcza Z W Z G L D na stale rosnące popularno nurkowania i komercjalizacji podwodnej turystyki. Nazwa choroba kesonowa pochodzi od kesonów, czyli stalowych skrzyt, które wykorzystywano do prac podwodnych na przykład przy budowie mostów czy portów. Odpowiednia szczelność skrzyt oraz wysokie ciśnienie w nich panujące, C Z sto wielokrotnie wykreska się od ciśnienia atmosferycznego, uniemokreska liwia banabby wody do ich wnętrza. Dzięki temu zamknięci w kesonach pracownicy mogli pracować pod wod przez długi czas. Jednocześnie wydbu kreska a psi tym samym okres ich nara kreska enia na niekorzystne warunki otoczenia. Wysokie ciśnienia nie jest bowiem standardowymi warunkami dla naszego organizmu. Momentem kluczowym było wynurzanie się robotników po skończonej pracy.
Gwałtowne spadki ciśnienia podczas wynurzania się nad powierzchni wody powodowały szereg zmian w organizmie. C Z sto obserwowane przy tych czynnościach objawy, takie jak bóle mi, ni, stawów czy widę skóry, połączono z czasem z rodzajem wykonywanej pracy i nadano im nazw choroby kesonowej. Choroba dekompresyjna, kesonowa, przyczyny podczas nurkowania na dół kreska ych G B bokociach na ciabo dziaba wysokie ciśnienie hydrostatyczne, ciśnienie otoczenia. Zgodnie z fizycznym prawem Henry'ego, wzrost ciśnienia powoduje zwiększenie rozpuszczalności gazów w pebynach. Ta zasada znajduje odzwierciedlenie równie kreska w naszym organizmie, gdzie zaczyna gwałtownie rosnąć ilość gazów rozpuszczonych w krwi. Dotyczy to zwłaszcza azotu, znajdującego się w dół kreska ych ilociach w mieszaninie oddechowej, a kreska siedemdziesiąt osiem procent, który dodatkowo bardzo dobrze rozpuszcza się we krwi. Gaz ten będzie się odkładał nie tylko we krwi, lecz równie kreska w większości tkanek organizmu. Ilość zmagazynowanego w tkankach azotu zale kreska Y między innymi od G B bokoci, na której znajdował się nurek oraz od czasu, jaki jest spędzi pod wod. Azot, w przeciwieństwie do tlenu czy tlenku węgla, nie bierze udziału w procesach przemiany metabolicznej, a jedynym sposobem jego eliminacji z organizmu po zmagazynowaniu w tkankach jest wydychanie za pomoc płuc. Odkładanie się azotu w tkankach jest zale kreska ne tak kreska e od ukrwienia tkanek oraz zawartości w nich tłuszczów. Nasycanie się gazem tkanki mięśniowej oraz mózgu, ze względu na ich dobre ukrwienie, będzie zachodzi zdecydowanie szybciej niż kreska ma to miejsce w tkance tłuszczowej. Tkanka tłuszczowa cechuje się zdecydowanie W K S Z zdolności koncentracji gazów, rozpuszczalności azotu w tkance tłuszczowej jest zdecydowanie wykreska do narządów słabo ukrwionych, gdzie ilość zmagazynowanego azotu będzie mniejsza, zaliczy się między innymi Tkank kostno oraz współtwórce układ ruchu, stawy. Objawy choroby kesonowej dotycz w głównej mierze wymienionych tkanek organizmu. Podczas wynurzania się nurka, gdy ciśnienie zaczyna male, wszystkie wcześniejsze procesy B D zachodzi w odwrotny sposób, choć kreska z porównywaln P R tkoci. Spadek ciśnienia powoduje jednocześnie spadek rozpuszczalności gazów. Gaz wcześniej rozpuszczony w tkankach wydziela się z nich w postaci pęcherzyków. Zmagazynowany azot mokreska E został usunięty tylko poprzez dostanie się wytworzonych pęcherzyków do krwi, a wraz z niej do płuc. Dziki zachód w płucach wymianie gazów oddechowych opuści organizm. To w banie w powstających pęcherzykach azotu nale kreska Y w głównej mierze upatrywa sprawcę objawów, jakie mokreska naobserwował u osób cierpiących na choroby dekompresyjne. Pęcherzyki gazu mają zdolną mechanicznego uszkodzenia tkanek, uszkodzenia naczyń krwionośnych, a tak kreska e tworzenia w nich zatorów. Końcowym etapem mokreska e by zamknięcie naczynia i przerwanie dostarczania krwi do narządów. Niemokreska liwe staje się wówczas doprowadzenie do nich tlenu. Tkanki stają się niedotlenione, procesy metaboliczne s zakłócone, a komórki obumieraj. W tkance mózgowej oraz mięśniowej, które jest szczególnie wrażliwe na niedobór tlenu, zmiany T B D zachodzi bardzo szybko, natomiast w tkance tłuszczowej, zdecydowanie wolniej. Choroba dekompresyjna, typy, objawy zasadniczo wyróżnia się dwa typy choroby dekompresyjnej. Z W Z G L D na rodzaj dotkniętych przez nie tkanek, mok one wzajemnie w siebie przechodzi lub stanowi form mieszan choroby. Typ jeden choroby kesonowej. Objawy choroby dotycz skóry, kości, stawów, mi, ni, osłabienie czy zetęczenie, widę skóry pojawiające się liczne, niebieskawo, czerwone zabarwienia, rozlany ból mi, ni i stawów, ograniczenie ruchomości najczęściej zmianami dotkni T S stawy obwodowe, kolanowe, barkowe czy łokciowe.
U pacjentów zauwa kreska alna jest przygita, pokurczona, oszczędzajce postawa. Masywny obszka, wynikający z zamknięcia małych naczyń krwionośnych oraz limfatycznych. Większość objawów pojawia się w przeciągu kilku godzin od wynurzenia, aczkolwiek zdarza się, kreska e dolegliwości pojawia się nawet dwadzieścia cztery godzin po zakończeniu nurkowania. Typ dwa choroby kesonowej. W tym przypadku tworzące się pęcherzyki gazu dają objawy z takich narządów, jak mózg, ucho, rodkowe, R Z K R gowy. Do tego typu równie kreska klasyfikujemy embolię, zatory, naczyń spowodowan pęcherzykami gazów. Je kreska eli zatory gazowe dotycz głównych naczyń organizmu, skutkiem mógłby, C Z, ciowe zaburzenia, wiadomości lub jej całkowita utrata, zatrzymanie oddychania, zaburzenia czucia przecinek parali kreskę E, a kreska do niedowładów połowiczych. Zamknięcie naczyń rdzenia kręgowego prowadzi do obustronnych niedowładów, zaburzeń oddawania moczu i stolca. Objawy ze strony ucha rodkowego ujawnia się dosyć szybko w postaci nudności, wymiotów, szumów w uszach, zawrotów głowy. Ponadto w chorobie kesonowej mogą wystąpić inne objawy związane z niedokrwieniem narządów. O aseptycznej martwicy kości przecinek uszkodzenia słuchu czy wzroku. Nale kreska Y podkreśli, kreska E nieleczona lub zbyt późno wykryta choroba kesonowa mo kreska E doprowadzi do śmierci. Nie sposób dokładnie prognozować, czy skutki choroby kesonowej będą trwałe, a upośledzenie funkcji narządów odwracalne. Prognoza zale kreska Y w głównej mierze od wielkości, lokalizacji oraz rodzaju uszkodzenia tkanek, które nale kreska Y rozpatrywa indywidualnymi uwarunkowaniami organizmu oraz wielkości urazu. Choroba dekompresyjna, czynniki ryzyka: ostre infekcje górnych dróg oddechowych przecinek przeziębienie przecinek astma, nikotynizm, odwodnienie na przykład z powodu wcześniejszej biegunki, gorączka, alkoholizm, cukrzyca, starszy wiek, nadciśnienie, hipotermia, ryzyko ronie przy wielokrotnych próbach nurkowania.
Podczas K D zejścia pod wodę dochodzi do magazynowania azotu, którego całkowita eliminacja następuje dopiero po kilku dniach. Choroba dekompresyjna, profilaktyka wraz z szybkim rozwojem podwodnej turystyki oraz szerok ofert biur podróży kreska Y, oferujących przekreska życie ekstremalnych przygód osobom, które wcześniej nie mogłyby sobie na to pozwolić, wzrasta ryzyko zapadalności na choroby dekompresyjne. W przypadku wszystkich nurków tempo wynurzania się równie kreska powinno być ile kontrolowane. Osoby, które decydują się na uprawianie nurkowania, powinny przejść odpowiednie szkolenia organizowane przez profesjonalistów, szkoły nurkowania posiadające odpowiednie licencje i tak dalej. W przypadku nurkowań zbiorowych, zawsze będzie czuwa nad nami osoba posiadająca odpowiedni wiek. Bardzo wakreskane jest, by nurek wcześniej znał dokładny plan nurkowania, G B bokona jak planuje się zanurzy atak kreska E wyliczy za pomoc odpowiednich kalkulatorów ciśnienie panujce na G B bokoci zejścia, by dobra odpowiedni rodzaj mieszaniny oddechowej. Wa kreska n kreska L jesteśmy wiatkami wypadku podczas nurkowania, obowiązują nas te same zasady co w przypadku zagro kreska enia kreska lycia. S to T Z W B L S, angielski. Basic Life Support, czyli podstawowe zabiegi resuscytacyjne. W pierwszej kolejności sprawdzamy, czy udzielanie pomocy jest bezpieczne dla nas samych. Przykładowo, nie skaczemy do wody, by kogo wyciągnąć, je kreska eli sami nie umiemy pebywa. Je kreska eli znajdujemy się na brzegu, sprawdzamy przytomno poszkodowanego. Udra kreska niamy drogi oddechowe i sprawdzamy, czy oddech jest prawidłowy. Je kreska eli poszkodowany nie oddycha i nie reaguje prawidłowo, wzywamy pomoc pod numerem sto dwanaście lub dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i prowadzimy resuscytację K R kreska eniowo-oddechow do momentu przyjazdu pogotowia lub odzyskania przytomności przez poszkodowanego.